Hans Christian Andersen, Len. Len zakwitł. Miał śliczne niebieskie kwiaty, miękkie jak skrzydła motyla, ale jeszcze o wiele od nich delikatniejsze. Słońce świeciło na len, zraszały go deszczowe chmury, a sprawiało mu to taką samą przyjemność, jak dzieciom, kiedy po umyciu całuje je matka. Stają się wtedy o wiele ładniejsze. Tak też było i z lnem. Ludzie mówią, że doskonale wyglądam, powiedział len. Jestem bardzo wysoki, więc będzie ze mnie spora sztuka płótna. Jakże jestem szczęśliwy. Jestem na pewno najszczęśliwszy na świecie. Tak mi dobrze. I będzie coś ze mnie. Jakże cieszy mnie promień słońca i jak mi smakuje orzeźwiający deszcz. Tak, tak, mówił kołek w płocie. Wcale nie znasz życia, ale my za to znamy. Mamy przecież sęki. I jęknął żałośnie. Kręćcie się wrzeciona, piosenka skończona. Nie, jeszcze nie koniec, powiedział len. Jutro zaświeci słońce, będzie świeżo po deszczu. Słyszę, jak rosnę, czuję, że kwitnę. Jestem najszczęśliwszy. Ale pewnego dnia przyszli ludzie, chwycili len za główkę, wyciągnęli go razem z korzeniem. Bolało bardzo. Włożyli go do wody, zdawało mu się, że tonie. Potem wrzucono go do ognia. Jakże piekło, było strasznie. Nie może być zawsze dobrze, pocieszał się len. Trzeba dużo przecierpieć, aby się czegoś dowiedzieć. Tymczasem było coraz gorzej. Len przegięto, przełamano, wymoczono i darto zeń paździerze. Skądże miał wiedzieć, jak to się wszystko, co z nim robili, nazywało? Dostał się na kołowrotek. Frr, frr, nie sposób było zebrać myśli. Byłem niezwykle szczęśliwy, myślał podczas tej całej męki. Trzeba się cieszyć ze wszystkiego dobrego, czego się doświadczyło. Cieszyć się, ach! Tak mówił, kiedy był już na tkackim warsztacie i potem przemienił się w prześliczny kawałek płótna. Cały len, każda najmniejsza cząsteczka zamieniła się w płótno. Mimo wszystko to jest wspaniałe. Nigdy nie przypuszczałem, że tak będzie. Jakże mi jednak dopisuje szczęście. Kołki w płocie wcale nie mają racji, kiedy śpiewają: kręćcie się wrzeciona, piosenka skończona. To jeszcze nie koniec. Teraz się dopiero na dobre zaczyna.
Jakie to cudowne! Nacierpiałem się, ale przydałem się do czegoś. Jestem najszczęśliwszy. Jestem taki silny i taki miękki, taki biały i długi. To zupełnie coś innego niż być rośliną. Nawet wtedy, kiedy kwitnie. Nikt o was wówczas nie dba i wodę ma się tylko wtedy, kiedy pada deszcz. Teraz mi usługują. Służąca przewraca mnie co rano, co wieczór mam kąpiel deszczową z konewki. Tak, nawet żona pastora wygłosiła nade mną mowę i powiedziała, że jestem najlepszym kawałkiem płótna w całej parafii. Czyż można być szczęśliwszym? Ale oto zabrano płótno do domu i dostało się pod nożyce. Jakże je krajano i darto, jakże je kłuto igłami. Nie należało to do przyjemności. Z płótna zrobiło się 12 sztuk bielizny, z rodzaju, o którym niechętnie się mówi, ale który człowiek każdy musi mieć. Starczyło na cały tuzin. Patrzcie, dopiero teraz przydam się. Jestem pożyteczny. A więc to było moje przeznaczenie. Jakie to piękne. Teraz przynoszę światu pożytek, ale tylko to sprawia prawdziwą przyjemność. Rozpadłem się na 12 sztuk, ale razem stanowimy całość, tuzin. Jakie to niezwykłe szczęście. Przeszły lata i kawałki płótna nie mogły już dłużej wytrzymać. Kiedyś musi się to skończyć, mówił każdy kawałek. Trzymałbym się chętnie dłużej, ale nie można żądać niemożliwości. A potem podarto je w strzępy. Myślałem, że wszystko już się skończyło, bo posiekano je i ugotowano. Same nie wiedziały, co się z nimi stało. A potem przemieniły się w śliczny, wytworny biały papier. Cóż to za niespodzianka, piękna niespodzianka, zawołał papier. Teraz jestem wytworniejszy niż przedtem i będą na mnie pisali. Ile można rzeczy na mnie napisać? Cóż to za nieopisane szczęście! Zaczęli na nim pisać najpiękniejsze historie i wiersze. Ludzie czytali wszystko, co było napisane. Było to mądre i dobre, czyniło ludzi o wiele mądrzejszymi i lepszymi. Wielkie dobrodziejstwo spłynęło na papier przez słowa, które na nim były napisane. Nawet nie marzyłem o tym, kiedy byłem małym niebieskim polnym kwiatkiem. Jakże mogłem wtedy przypuszczać, że będę szerzył wśród ludzi radość i wiedzę? Sam nie mogłem tego jeszcze pojąć. Ale to jest jednak prawdą. Bóg wie, że sam nie zrobiłem nic, prócz tego, że dokładałem mych słabych sił, aby móc żyć. A jednak wiedzie mnie od jednej radości do drugiej i od zaszczytu do zaszczytu. Za każdym razem, kiedy myślę, że pieśń się skończyła, przechodzę do czegoś wyższego i lepszego. Teraz poślą mnie na pewno w podróż, objadę cały świat, aby wszyscy ludzie mogli mnie czytać. To byłoby najwłaściwsze.
Najpewniej tak będzie. Dawniej miałem niebieskie kwiatki, a teraz zamiast każdego kwiatka mam tyle najpiękniejszych myśli. Jestem najszczęśliwszy. Ale papier nie powędrował w podróż. Dostał się do drukarza. Wszystko, co było na nim napisane, zostało wydrukowane w książce, w setkach książek. I w ten sposób przyniósł pożytek i radość znacznie większej ilości ludzi, niż gdyby sam zapisany papier pojechał w podróż i zmarniał w połowie drogi. Tak, to jest najrozsądniejsze, myślał zapisany papier. To mi wcale nie wpadło do głowy. Zostanę w domu i będę szanowany jak stary dziad. To na mnie wszystko napisali. Każde słowo spłynęło z pióra prosto na mnie. Ja zostanę, a książki powędrują w świat. Teraz naprawdę się przydają. Jestem najszczęśliwszy. Zawinięto papier w paczkę i położono na półce. Pewnego dnia położono papier na kominku. Miał zostać spalony. Nie mógł przecież zostać sprzedany do zawijania masła i cukru u kupca. Wszystkie dzieci, jakie były w domu, zebrały się dookoła, chciały zobaczyć, jak papier będzie się palił. Chciały zobaczyć czerwone iskierki w popiele, iskierki, które uciekają i gasną jedna po drugiej tak prędko i wyglądają zupełnie jak dzieci wychodzące ze szkoły. A ostatnia iskra to nauczyciel. Wydaje się często, że już go nie ma, a on wychodzi na końcu po wszystkich. Cały papier, cały zwój wrzucono w ogień. Och, jęknął, och, zawołał i przemienił się w płomień. Wzniósł się tak wysoko w górę. Len nigdy nie mógł wznieść tak wysoko swych niebieskich kwiatów. I błyszczał tak, jak białe płótno nigdy nie potrafiło błyszczeć. Wszystkie napisane litery stały się w jednej chwili czerwone i wszystkie słowa i myśli uniosły się w płomieniach. Teraz wznoszą się prosto do słońca, powiedziało coś w płomieniach i wydawało się, że tysiące głosów powtórzyło to jednogłośnie, a płomienie uderzyły wysoko w górę. Ale delikatniejsze od płomieni, niewidzialne dla ludzkich oczu, uniosły się w powietrzu maleńkie istotki. Było ich tyle, co kwiatków na lnie, były lżejsze od płomienia, który je zrodził, a kiedy ogień zgasł i z papieru został tylko czarny popiół, istotki te zatańczyły jeszcze raz dookoła niego, a tam, gdzie go dotknęły, widać było ślady ich stóp. Były to czerwone iskierki. Dzieci wyszły ze szkoły, a nauczyciel szedł za nimi. Jakiż to był ładny widok. Wszystkie dzieci mieszkające w tym domu stały i śpiewały przy wygasłym popiele. Kręćcie się wrzeciona, piosenka skończona. Ale maleńkie, niewidzialne istotki tak mówiły. Pieśń nie kończy się nigdy. To jest właśnie najpiękniejsze. Wiem o tym i dlatego jestem najszczęśliwszy.